Oh my godness. Ale trafiłem z piosenką. Że tak, że, że pod koniec, wiecie, tak sobie gładko wizję. Oto ja, znowu odmieniony, bez koszuli tym razem, z krótkim rękawem. E, bo w tamtym razem e, żeśmy sobie... Mm, to niezbyt była gierka fajna. Zapraszam do zostawienia followka. Później rozwijasz... Kurcz, rozwijasz mój kanał w ten sposób. Halo, halo.
Halo, halo.
Dobra, weźmiemy sobie teraz Amumu. Bo jesteśmy junglerem. Zmieniamy linię, <laughs> zmieniamy taktykę. O, Kazik, no to przegraliśmy.
Niekoniecznie.
Mm. Racja. Mm. O matko. Takich płatków, czeko- płatków czekoladowych jeszcze. Mm. Mm.
Hm.
Mm. Jezu. Nie wiem. Nie jestem najlepszym. W ogóle nie jestem dobry w tą grę. Mm. Dobra, to tankownię sobie wezmę. E, invade?
No nie wiem, czy chcemy invade'a.
Ja bym zrobił invade'a na blue.
Pobaw się ze mną.
Nie, tędy się wchodzi.
Okej.
Niepotrzebny ten flash.
Wiem, ale spanikowałem, to było gówno trochę. Przepraszam. No fajnie, nafiduj mi tego Kha'Zixa, to później z dżungli nie wyjdę. A, fuck it. No dobra, zginę, no oczywiście. <clears throat> Nie umiem tego wytłumaczyć trollem, niestety nie potrafię. Już S K S-owała mi.
Dobrze.
<laughs> Miało być moje! Tak zbytnio już nie mam many. Ale możemy go zrobić, bo nie ma i tak Kha'Zixa. Fucking, idzie tu, idzie tu.
Idzie tu.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj go.
On umrze. Dobrze.
No, na razie jest pięknie. Nie fidujemy tego Kazika. Myślę, że y, będziemy lepszym junglerem niż top lanerem. To wskazuje na to, że wygramy w końcu tą gierkę, k***a. Kto znowu zginął? No Z. No z... Zajebiście, zajebiście. O, idzie tu, idzie tu. Dobrze, dobrze. O kurwa, zginę, nie zginę, nie zginę, nie zginę, nie zginę. Dobrze, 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 dobrze.
Denerwuje mnie ta Caitlyn już. Podchodzi na tak krótki range do seta.
A, po co ja tego Q użyłem? Mogłem poczekać, dobra, ale Z co najmniej coś robi? No, zrobią, porobią go. No i git, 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 git.
Jezu, jak ona jest sfidowana!
Kto, Tariven?
O nie, ona wyfarmi... O nie, ona kryta mi walnęła. Dobra, zapomniałem.
O fuck. Co ten Z? Gra tak jak ja przedtem. Czyli bardzo dobrze. W moim języku. O fucking. Dobrze, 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 dobrze. No.
Umrę tu, jeżeli nikt tu zaraz nie przyjdzie.
No ja idę, ale... O fuck. O.
Umarłem.
Pędzę jak mogę.
His name is John C.
Dobrze, to, to, to Zoe, to Zoe, to zostało bez tego. Ja mam R-kę jeszcze, jak tutaj bym ich robił, porobię. Ożysz, kurwa. No co? Co mi pikujesz? Chciałem dobrze. Wyszło jak zawsze. Jak życie, bo kolega z nim gra brzmi ciekawiej.
Czemu brzmi ciekawie, co?
Czemu, czemu, czemu? Nie roz... Nie, nie zrozum...
Co jest? Ale halo, przecież nic takiego nie zrobiłem.
Nie, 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 nie czaję zbytnio. Dobra, oni...
Ja jestem tylko zwykłym przeciętniakiem, proszę mnie zostawić w spokoju.
Dokładnie. Pewnie robią tutaj tego. Eee, sobie Heralda. Jak życie znakomicie mija. Jest po prostu...
Życie jak w Madrycie.
No, dokładnie.
Are you sure about that?
O fucking. Dałem mu break.
Prezydent śpiący. Tako. Jest spane.
His name is John C.
O Boże, idzie ta p***ona Riven. Ja pierdolę, jak ona jest wkurwiona.
No. No i oddaliśmy smoka kolejnego. Będzie to... G G. <laughs> Kto ją tak nafidował? No wszyscy.
To ma do znaczenia i tak musimy... Naszą jedyną szansą jest play.
Tam Yasuo niezbyt.
Ja pierdolę, jaka clown fiesta!
No gratuluję I Q. Noż nie pierdzielę. Dobra, dobra.
No nie, ta Riven to jest totalny niszczyciel aktualnie.
Czemu brzmi ciekawiej? Czyli, czyli że co? Że Snowek ma ten. Ma mę-, bardziej męski głos ode mnie, to co? Brzmi ciekawiej? <laughs> No może i tak, może i tak, ale to... Mech. Trzymaj go, trzymaj go, trzymaj go, trzymaj go, już idę.
Jezu, zostaw!
Oh no! Oh no, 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 no. Nice. O, nie udało mi się. No trudno.
Boże!
Dobra, dawajcie ją, dawajcie. Chociaż ona nie wiem, czy nas nie porobi czasami. O, dobrze.
Umarła najważniejsze.
Bardzo dobrze. No, a już mnie przyblokował. A ja nie mam many. <laughs> I muszę spieprzać, bo nie mam many. Kto by pomyślał? Zejdzie, kolego kochany. Never! Co ta Riven robi?
Ona jest podkryta, szmata.
O! Jeszcze mają barona. <laughs> Ale mi jebie jedzeniem z okna. Fu.
<laughs>
Serio. Nie wiesz, jak może jabać jedzeniem? Powąchaj tylko to. Uch.
Jakbym w Korei ktoś tak powiedział, to wszyscy by się zdziwili.
Że co?
<laughs> Co?
<laughs> Co ty powiedziałeś?
Co to powiedział? Pokaż się hultoju.
<laughs> No powiedz, powiedz, no pochwal się, co tam powiedziałeś?
Nie.
His name is John C.
Mech. Dobra, Yasuo przynajmniej... Dobrze. Idę tam. O! <laughs> Alright!
O, idzie.
Alright!
Idzie.
Oczywiście. G. G. Przecież tak...
Co tu dużo ukrywać.
Co tu dużo ukrywać. To był wspaniały mecz. Tak jak przedtem, no.
Był totalnie useless.
Ale przynajmniej nie byłem taki najgorszy.